W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Zgromadziliśmy się na tej Eucharystii, aby dziękować Bogu za tegoroczne plony. Dziś, po trudzie żniw, nadszedł czas dziękczynienia. Dożynki to święto rolników połączone z dziękczynieniem Bogu za zebrane plony. Nie byłoby Eucharystii, gdyby nie było chleba. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, owoc ziemi oraz pracy rąk ludzkich.
Szanowni Państwo, trzymamy kciuki. E, Pogoda w tej chwili taka klimatyzacja naturalna niebywała, ale ja jestem optymistą i oczami wyobraźni już widzę tęczę, co pogodę wróży na tym pięknym niebie. Teraz serdecznie zapraszam na scenę gospodarza gminy Opinogóra Górna, pana wójta Piotra Czyżyka.
Niesiemy plon, gospodarzu dom, żeby dobrze plonowało, żeby dla wszystkich starczało, niesiemy plon.
Kończą się tegoroczne żniwa, plony z naszych pól zbierane dzięki ciężkiej trudzie i znoju pracy rolników. W dniu dzisiejszym przynosimy Wam, gospodarzu gminy, owoce tej pracy w postaci tego bochna chleba wypieczonego z nowej mąki. Przekazujemy go symbolicznie w Wasze ręce w imieniu wszystkich sołectw z naszej gminy. Wy zaś dzielcie ten bochen chleba sprawiedliwie, tak by nikomu z naszych mieszkańców go nie zabrakło, by dla wszystkich starczyło aż do kolejnych zbiorów. Ten chleb, symbol dobrobytu i dostatku Wam przekazany, niech w Waszych rękach pomnaża się dla dobra naszej gminy i jej mieszkańców. Szczęść Wam Boże!
Witamy was sercem, witamy was solą.
Chcę powiedzieć mu, powiedzieć mu. Chcę dojrzeć to tak, dojrzeć to tak. Chcę w jego wzroku dojrzeć to światełko, które sprawi, że on powie jak ja, jak ja. Uparcie i skrycie, o życie kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Choć barwy ściemniasz, choć tej wędrówki Mi nie uprzyjemniasz, choć się marnie odwzajemniasz. Kocham cię życie. Życie.
Najwyższy patrzę za kulisy na podglądzie oka prawego. Tak, oni są już przygotowani. Szanowni Państwo, druga odsłona koncertowa. Gwiazdy naszego dożynkowego wydarzenia zespołu Active. Marek, Robert i Piotrek. Robert i Piotrek to mieszkańcy Opinogóry Kolonia. Już słyszę brawa! Ależ będzie, fan kluby działają.
Rączki do góry!
Jak cię nie kochać teraz mam, gdy cały świat się kocha w tobie i mimo paru małych wad, dla ciebie uwierz, wszystko zrobię. Słoneczny dzień ujrzałem pierwszy raz dziewczynę, którą chciałbym mieć przy sobie. Na głowie stanął wtedy cały świat. Sam nie wiedziałem, jak ja jej to powiem. Wytłumacz tylko, co zrobiłaś mi, że każdej nocy myślę wciąż o tobie. Ty wkradłaś się w najskrytsze moje sny. Powiedz, jak mam zatrzymać cię przy sobie.
I cała Opinogóra, wszystkie rączki bez wyjątku w górę!
Jak cię nie kochać teraz mam, gdy cały świat się kocha w tobie i mimo paru małych wad, dla ciebie uwierz, wszystko zrobię. Jak cię nie kochać teraz mam, gdy cały świat się kocha w tobie i mimo paru małych wad, dla ciebie uwierz, wszystko zrobię.
Brawo dla Roberta!
Uwaga, pierwsze pyski lecą w waszą stronę. Ja chcę zobaczyć raz rąk w górze.
Słuchajcie, lewa strona!
Jedna, druga, trzecia.
To jeszcze! Dorzucę! Potraficie skakać?
Całując ciebie zawsze sięgam gwiazd. Patrząc w twe oczy mógłbym się zapomnieć, co sam bez ciebie dzisiaj jestem wart. Jak małe dziecko tylko we mgle błądzę. Wytłumacz tylko, co zrobiłaś mi, że każdej nocy myślę wciąż.